Aba to znaczy dobijać, żur, dzień. Więc e, nasz polski abażur pochodzi właśnie z francuskiego.
Tutaj poprawię. Okej. Wchodzi, wchodzi, wchodzi. No wchodź. O, i wepchnęło go ładnie do środka. No. Nic innego jak po prostu ciśnienie atmosferyczne ma taką siłę, żeby go wepchnąć do środka.
Podoba Ci się szkoła salezjańska?
Bardzo. Zauważyłem, że ma bardzo dobre wyposażenie oraz dużo boisk. Ogólnie bardzo mi się podoba. Oraz widzę, że jest dobra, dobra atmosfera.
Co Ci się najbardziej spodobało na dzisiejszym dniu otwartym?
Propozycja zaintegrowania niemieckiego, wyjazdy oraz no, wymiany z językiem niemieckim z Niemcami, razem z Niemcami.
Czy po dzisiejszej wizycie w naszej szkole będziesz tu składać podanie?
Tak, jako na pierwszym miejscu bardzo bym się starał tutaj się zapisać.
W międzyczasie kolega miał puszeczkę z cherry coke'a. Mi było tam troszeczkę wody, on ją podgrzał, aby otrzymać parę nasyconą. Tutaj w misce mam zimną wodę i zaobserwujmy, co się stanie, jak on taką gorącą puszkę wsadzi do zimnej wody. Uwaga! Ciśnienie atmosferyczne zgniotło po prostu tą puszeczkę.
Skąd zainteresowanie naszą szkołą?
No najbardziej to po pierwsze dlatego, że ogólnie wiedzieliśmy, że to jest piękna szkoła, ładnie pomalowana, a jeszcze się dowiedzieliśmy od starszych koleżanek, jak nam opowiadały, że to naprawdę fajna szkoła i że warto do niej pójść.